MediComp. Witam Państwa na następnym spotkaniu przy kawie. Prosiłbym o potwierdzenie, że mnie widać i słychać. Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry Panie Tadeuszu, jest OK. Dziękuję. Witam Pani Iwono. Szanowni Państwo, tak jak zapowiadałem, dzień dobry Pani Damianie, Pani Dario, Pani Elżbieto. Cieszę się, że wszystko słychać. <coughs> Dzień dobry, dzień dobry. Szanowni Państwo, zapowiadałem, że dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę, w jaki sposób rozliczyć pacjentów, którzy są obywatelami Ukrainy. No niestety nie mamy zbyt dużo jeszcze rozwiązań, tak? Ale to, co już się pojawiło, chciałem króciutko dzisiaj omówić. Zastanawiałem się, czy nie przenieść tego spotkania na piątek, bo możliwe, że w piątek będziemy wiedzieć już znacznie, znacznie więcej, ale już nie chciałem przenosić tego spotkania na jakiś inny termin. Drodzy Państwo, zanim przejdę do aktów prawnych, które się pojawiły, które jeszcze wszystkiego nie rozwiązują, a niektóre, które się pojawiły, no powodują jeszcze, myślę, że trochę więcej komplikacji, to jakkolwiek chciałem parę rzeczy tutaj podsumować. Tak? Przypominam, że taką podstawową zasadę rozliczenia pacjentów, którzy są obywatelami Ukrainy, omówiliśmy na poprzednich spotkaniach przy kawie. Powiedzieliśmy, kto jest uprawniony, kto nie jest uprawniony. Tutaj chciałem tylko króciutko podsumować. Proszę pamiętać, że tą specustawą objęci są ci pacjenci, te osoby, które przybyły na teren Polski od 24 lutego. Obecnie ta ustawa też jest zmieniona, więc na początku było, że przybyli bezpośrednio do Polski, tak, nie przez inną granicę, teraz również specustawą objęte są osoby, które od dnia 24 po prostu wymigrowały z Ukrainy z powodu wojny, tak, mogły przekroczyć granicę, nie wiem, w innym kraju, na przykład ze Słowacją, na Węgrzech, Rumunię, potem trafić do Polski i również te osoby objęte są tą specustawą. Taka jest zmiana i powiedzieliśmy, że te osoby właśnie są objęte ochroną również zdrowia. O czym powiedzieliśmy, tak? Jeśli chodzi o komunikaty NFZ-owe, też króciutko przypominam, jeżeli chodzi o POZ, tego pacjenta traktujemy jako pacjenta obcego, tak zwanego, tak? Czyli pacjenta spoza gminy, gminy sąsiadującej z naszą gminą, albo pacjenta z innego oddziału, tak? Jest taki produkt rozliczany 75 zł za każdą wizytę i w ten sposób rozliczamy tego pacjenta. Przypominam, drodzy Państwo, że ci pacjenci z Ukrainy, jeżeli nie pracują, tak, to nie odprowadzają składek, wtedy są objęci tą specustawą, nie składają deklaracji. Nie tylko, że nie składają deklaracji do lekarza, do pielęgniarki, do położeń, ale również nie składają deklaracji, jeżeli chodzi o higienę szkolną. Tak się akurat deklaracji nie składa, ale nie zapisuje się ich na listę szkolną, tak, listę dyrektorską, żeby też o tym pamiętać. Ale drodzy Państwo, no pojawia się pewna zmiana, tak, jeżeli taki człowiek zaczął pracować, to znaczy zaczął odprowadzać składki, to wtedy on przechodzi do naszego normalnego systemu, ponieważ jeśli odprowadza składki, to ten człowiek może wtedy już składać deklarację, ponieważ no jest uprawniony na podstawie polskich przepisów. Takie dziecko można wtedy zapisać do listy higieny szkolnej. Taką deklarację pacjent może złożyć do lekarza, do pielęgniarki, do położnej. W tej sytuacji, jeżeli zaczął pracować i składki ma odprowadzane. Więc drodzy Państwo, tak naprawdę musimy zweryfikować parę rzeczy. Po pierwsze, weryfikujemy, czy pacjent przybył do nas od dnia 24, to jest ta pierwsza weryfikacja. Druga weryfikacja, czy pracuje, czy nie pracuje. Jeśli nie pracuje, podlega specustawie. Jeżeli zaczął pracować, to specustawa dała mu uprawnienie, żeby przez półtora roku mógł tutaj legalnie pracować i wtedy odprowadza składki, więc składa deklarację. To jeśli chodzi o POZ. Jeśli chodzi o specjalistykę, drodzy Państwo, no ten pacjent traktowany jest tak jak cała reszta pacjentów w Polsce, tak? Czyli jeśli ma trafić do specjalisty czy do szpitala, no potrzebuje mieć wystawione skierowanie. Skierowanie jest wystawiane pacjentowi, no i lekarz specjalista, to znaczy poradnia specjalistyczna zapisuje pacjenta do kolejki, tak, i kiedy nadchodzi ten moment przyjęcia, normalnie przyjmuje pacjenta i rozlicza go. Głównym problemem, drodzy Państwo, jeśli chodzi o rozliczenie tych pacjentów, to nie jest w takim razie, jakim produktem ich rozliczyć, ale drodzy Państwo, jakie nadać im uprawnienie ubezpieczeniowe. Tak, to był ten główny problem, ponieważ co tam zaznaczyć w e-Medice czy w jakiejkolwiek innej aplikacji, żeby pacjent mógł wyjść i mieć to uprawnienie, że on jest uprawniony do tych świadczeń. Do tej pory nie było takich dokumentów, dlatego wstrzymywaliśmy się z rozliczeniem tych pacjentów. Zgodnie z komunikatem mieliśmy rozliczyć ich w marcowych rozliczeniach. Drodzy Państwo, no jeszcze nie do końca się da, ale pojawiły się wczoraj kilka nowych rzeczy, drodzy Państwo. I króciutko chciałem powiedzieć, co się pojawiło. Pierw to, co w ogóle pojawiło się 1 kwietnia, drodzy Państwo, to pojawiło się, przepraszam, już nie wyciszyłem telefonu, pojawiło się rozporządzenie ministra zdrowia zmieniające rozporządzenie, to nie to, przepraszam, rozporządzenie chciałem Państwu pokazać. To rozporządzenie w pierwszej kolejności chciałem Państwu pokazać, już je powiększam. To jest rozporządzenie, zarządzenie 38 łamane przez 2022 przez DSOZ Prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia z dnia 29 marca 2022 roku. To był pierwszy akt prawny, który się pojawił. Ten akt prawny, drodzy Państwo, on zmienia zarządzenie 160 łamane przez 2021 DSOZ, czyli ten główne zarządzenie, które dotyczy POZ-u, tak, zasad finansowania, zasad prowadzenia i realizowania świadczeń z zakresu POZ-u, podstawowej opieki zdrowotnej. I w podstawowej opiece zdrowotnej zostały dodane, drodzy Państwo, dwa produkty. Tak? Pierwszy produkt, który został dodany, ja sobie zejdę trochę na następną stronę. Drodzy Państwo, tu pojawił się produkt związany z tak zwaną wizytą. O, proszę zobaczyć, tu mamy na dole, jeszcze postaram się to powiększyć.
Pojawiły się dwa produkty, tak zwany produkt pierwszorazowe świadczenie lekarza POZ związane z oceną stanu zaszczepienia oraz stanu zdrowia wraz z zaszczepieniem dla osoby spoza listy świadczeniobiorców innej niż ubezpieczona, uprawnionej do świadczeń na podstawie artykułu 37 ust. 1 ustawy o pomocy. Drodzy Państwo, to jest pierwszy produkt, jak komentarz drugi, świadczenie lekarza POZ związane z realizacją indywidualnego kalendarza szczepień dla osoby spoza listy świadczeniobiorców innej niż ubezpieczona, uprawnionej do świadczeń na podstawie artykułu 37 ust. 1 ustawy o pomocy. Drodzy Państwo, w POZ pojawiły się w takim razie dwa nowe produkty, którym możemy rozliczyć pacjentów, których szczepimy, tak? Mamy tutaj tak zwane poradę pierwszorazową, która polega na tym, że podczas tej porady pierwszorazowej lekarz przeprowadza ocenę stanu zaszczepienia, tak? Czyli przeprowadza cały wywiad, sprawdza, w jaki sposób on był zaszczepiony, sprawdza, w jaki sposób to można dopasować do naszego polskiego kalendarza szczepień i ustala pacjentowi kalendarz szczepień i szczepi go. I to jest tak zwana pierwsza wizyta pierwszorazowa, płatna 108 zł. Każda następna wizyta związana ze szczepieniem, tak, bo mówimy tutaj o szczepieniu, to jest wizyta, która jest płatna 48 zł. Ale przypominam, że te dwie wizyty są związane zawsze z zaszczepieniem pacjenta. Pierwsza to jest pierwszorazowa, kiedy przeprowadzamy pełen wywiad, budujemy pacjentowi dokumentację medyczną, odtwarzamy cały ten kalendarz, tak, i szczepimy pacjenta, a druga to jest po prostu następna wizyta związana ze szczepieniem pacjenta w związku z jego kalendarzem szczepień. Przypominam, że w POZ przyjmowanie pacjenta od 24 lutego dokonujemy za pomocą tego produktu pacjent spoza województwa albo spoza gminy oraz gminy sąsiadującej z naszą własną gminą. W ten sposób ich rozliczamy. To jest pierwsza rzecz, która się pojawia. Druga rzecz, która się, drodzy Państwo, pojawiła, to pojawiło się, drodzy Państwo, zarządzenie, tutaj rozporządzenie ministra zdrowia, też już Państwu je powiększam. Rozporządzenie ministra zdrowia z dnia 1 kwietnia zmieniające rozporządzenie w sprawie zakresu niezbędnych informacji przetwarzanych przez świadczeniodawców, szczegółowego sposobu rejestrowania tych informacji oraz ich przekazywania podmiotom zobowiązanym do finansowania świadczeń publicznych. To, drodzy Państwo, jest rozporządzenie, które wprowadza dwie rzeczy, że pacjent będzie weryfikowany, ten pacjent z Ukrainy, tak, będzie weryfikowany za pomocą dokumentu elektronicznego, czyli ci, którzy mają PESEL, lada moment zaczną się świecić w eWUŚ-u na zielono i ten kolor będzie oczywiście potwierdzał ich uprawnienia. Jeśli nie będzie się świecił, ten pacjent będzie mógł złożyć oświadczenie o uprawnieniu i tu właśnie to rozporządzenie mówi o tym oświadczeniu, drodzy Państwo, że to oświadczenie będzie składane przez obywateli Ukrainy, ono będzie trochę zmienione, poszerzone właśnie o teksty ukraińskie, tak, tłumaczące, troszkę powiem, gdzie takie oświadczenie, wzór takiego oświadczenia można pobrać. I takie oświadczenie będziemy wprowadzać i to będzie tak zwany To będzie oświadczenie UA, czyli Ukraina, czyli w naszych oświadczeniach papierowych będzie, tak jak mamy ten zakres, prawda, ten zakres będzie poszerzony o następny produkt, tak, w związku z tym, że to jest pacjent Ukrainy. Drodzy Państwo, to czego tutaj, może troszeczkę jeszcze komentarz, bo tutaj pojawia się bardzo dziwna rzecz tak naprawdę w tym zarządzeniu, ponieważ minister zdrowia tutaj mówi o tym, że te świadczenia mają być udzielane i one będą rozliczane albo na podstawie właśnie tego dokumentu elektronicznego, który został złożony, czyli eWUŚ-a, albo jeżeli świadczeniodawca odebrał w dowolnej formie od osoby, której świadczenia są udzielane bezpłatnie od 24 lutego oświadczenie. Drodzy Państwo, w ogóle nie ma w tym akcie prawnym informacji, co z pacjentami, którzy zostali przyjęci, kiedy jeszcze tego świadczenia nie złożyli, tak? <laughs> W ogóle nie ma tutaj takiej informacji, nie ma żadnych informacji na ten temat. Także tutaj pojawi się pewien kłopot. Wiemy, jak to będzie wyglądało, że pacjent będzie przychodził do lekarza, będzie się ma PESEL, będzie sprawdzany w eWUŚ-u, jeśli świeci się na zielono, przyjmujemy pacjenta, jeśli się pacjent świeci na czerwono, to wtedy pacjent z Ukrainy składa tego typu oświadczenie. Tak to będzie w przyszłości, tak? Ale drodzy Państwo, teoretycznie mamy tu informację, że jeżeli się wykaże to oświadczenie z przyszłości, to też będzie można to oświadczenie rozliczyć, ale no skąd placówki medyczne miały to oświadczenie mieć wcześniej, jak to zrobić, żeby wstecznie podpisać to oświadczenie. Takiej informacji nie ma, więc do końca nie wiemy, jak będziemy rozliczać wstecznie te świadczenia, tak? Następny akt prawny, który się, drodzy Państwo, pojawił, przepraszam, mamy trzy akty prawne. To jeszcze, przepraszam, pojawiło się na stronie Funduszu Zdrowia informacja dla producentów oprogramowania o zmianie w związku z tym, że w tych elektronicznych oświadczeniach no, ma być wprowadzony ten produkt, gdzie w oświadczeniu Ukrainiec może składać się, że jest właśnie tą osobą uprawnioną na podstawie specustawy. Zbyt dużo wiem, że nie powiedziałem, drodzy Państwo, bo mamy tutaj cały czas zamieszanie, ale podsumowując to, co chciałem powiedzieć, tak? To jeśli pacjent z Ukrainy przybył od nas do Polski od 24, jest objęty specustawą i jest w takim razie uprawniony do świadczeń takich pełnych, tak jak każdy pacjent w Polsce. Powinniśmy weryfikować jego uprawnienia. Weryfikujemy jego uprawnienia albo na podstawie numeru PESEL, tak, albo na podstawie dokumentów, które przedstawione są na stronie Funduszu Zdrowia. To są dokumenty z granicy, które mówią o tym, że pacjent przekroczył granicę od 24 lutego. Jeśli chodzi o POZ, tak, w POZ rozliczamy tego pacjenta jako pacjenta obcego Albo jeśli to są wizyty związane ze szczepieniami, mamy wizytę pierwszorazową, kiedy odnawiamy kalendarz szczepień, tak? Odnawiamy całą kartę szczepień i szczepimy pacjenta, potem każda następna wizyta związana ze szczepieniem, to jest następna wizyta, takie dwa nowe produkty zostały dodane. Jeżeli ten pacjent z Ukrainy zaczyna pracować i zaczyna mieć odprowadzane składki, to wychodzi z tego i zaczyna funkcjonować tak jak polski pacjent, czyli wtedy jest uprawniony i składa normalnie deklarację. Jeżeli pacjent, jeśli dotyczy to dzieci, rodziców jeszcze nieuprawnionych, tak, czyli tych niepracujących, nie odprowadzających składki, to nie wykazujemy ich w higienie szkolnej. Jeżeli rodzic zaczął już pracować, to oczywiście takie dziecko też można już wykazać w higienie szkolnej. Pojawiły się w takim razie oświadczenia i rozporządzenia mówiące o oświadczeniu i o eWUŚ-u, które mówi o tym, że ci pacjenci będą wprowadzeni w eWUŚ-a, będą się wyświetlać w eWUŚ-u, a jeśli się nie będą wyświetlać w eWUŚ-u, to taki pacjent może złożyć oświadczenie. Za bardzo nie ma informacji, co zrobić z pacjentami, którzy byli przyjęci od 24 do dzisiaj. Jest w rozporządzeniu informacja, że to oświadczenie obejmuje również tych pacjentów, ale szczerze mówiąc, no jak wstecznie do nich dotrzeć, często ich już nie ma w tym mieście, nie mam pojęcia, zobaczymy, drodzy Państwo, jak ta rzecz się wyjaśni. To reasumując to, co chciałem powiedzieć o pacjentach z Ukrainy. Mam nadzieję, że chociaż trochę to jest pomocne. Drodzy Państwo, na naszej stronie, kiedy będzie nagrany ten filmik, ja umieszczę linki do tych zarządzeń, do tych rozporządzeń. Też na stronie Izb Lekarskich pojawiło się wzór takiego oświadczenia z tekstem ukraińskim dla Ukraińców, także będzie można też pewnie sobie, ja też linka umieszczę na naszej stronie do tych miejsc, także będzie można się z tym zaznajomić. Pan Sebastian się pyta, jeśli pacjent Ukrainy, który przekroczył granicę po 24 lutego i jest zarejestrowany w Urzędzie Pracy, to może złożyć deklarację? Jeszcze nie. Powiedzieliśmy, drodzy Państwo, on złożyć deklarację będzie mógł dopiero w momencie, kiedy zacznie pracować. Dopiero w tym momencie, tak? Tak to przyjmujemy tego pacjenta jako pacjenta obcego, tak? Czyli spoza oddziału danego funduszu albo gminy sąsiadującej z naszą gminą. Taka jest obecnie informacja. Ale jak zacznie, drodzy Państwo, pracować, wtedy ustawa daje mu takie prawo, żeby przez półtora roku ci ludzie pracowali w Polsce i wtedy są składki odprowadzane i ten pacjent wskakuje w normalne ubezpieczenie powszechne. To jest informacja, drodzy Państwo, na dzisiaj. Co będzie pojutrze, nikt z nas nie wie, tak, ponieważ no ja osobiście jestem trochę rozczarowany tą informacją rządową. Z jednej strony bardzo powszechnie się mówi tym osobom, że mają pełne uprawnienia.
Mówi się placówką medyczną, że fundusz za to zapłaci, a potem tak naprawdę nie ma żadnej jasnej informacji, w jaki sposób możemy rozliczyć, przyjmować tych pacjentów. Pani Katarzyna, przybywają do nas kobiety w ciąży. Jeśli rodzą dziecko, to czy dziecko powinno mieć złożoną deklarację? Również, drodzy Państwo, nie. Cały czas tłumaczymy, nie. Oni przyjmowani są jako pacjenci niedeklaracyjni. Tak? Pacjent z Ukrainy, jeśli nie pracuje, nie składa deklaracji. Na razie, tak? Dopiero jak zacznie pracować, będzie mógł złożyć deklarację. Dopóki nie złożył deklaracji, dopóki nie pracuje, nie składa deklaracji, przyjmujemy go jako pacjenta spoza województwa. I drodzy Państwo, taki produkt jest zarówno u lekarza, taki produkt jest zarówno u pielęgniarce POZ, taki produkt w POZ jest również, jeśli chodzi o położną. Także nie ma problemu, żeby rozliczyć te świadczenia, tak, w przyszłości. Tak? Tutaj, żeby było jasne. Jeszcze jedno pytanie się pojawia, poczekamy. Pani Anita, czy możemy liczyć na jeszcze jedno spotkanie w następnym tygodniu, jak będzie więcej informacji na ten temat? Proszę Państwa, jak tylko będą informacje, no to ja oczywiście postaram się to jakoś wtedy kompleksowo już umieścić. Szczerze mówiąc, myślałem, że dzisiaj zrobimy kompleksowe szkolenie o rozliczeniu pacjentów z Ukrainy, ale no widzicie Państwo, że no dopiero wczoraj się pewne rzeczy pojawiło to rozporządzenie, które ja Państwu dzisiaj pokazałem, ono jest podpisane już przez ministra, nawet, ale jeszcze nie jest ogłoszone nawet, także tutaj czekamy nawet na oficjalne ogłoszenie w całym tym procesie legislacyjnym jest pewna kolejność, tak, ogłaszania tych wszystkich aktów prawnych. Co w przypadku ciężarnej, która korzysta z opieki położnej środowiskowej, czy rozliczamy ją na świadczenia spoza gminy? Tak dokładnie o tym Pani Dario powiedziałem przed chwileczką, tak? Jeżeli mamy pacjenta, który jest Ukraińcem, jest od 24 w Polsce, nie pracuje, nie składa deklaracji, rozliczamy go na podstawie specustawy. Tak? Mamy do tego specustawy, czyli tym produktem w POZ, że to jest pacjent spoza gminy. Tak? W ten sposób go traktujemy. Ok, szanowni Państwo. Jeszcze może króciutko, jutro, drodzy Państwo, mamy bardzo ciekawe szkolenie całodzienne, szkolenie na temat zasad prowadzenia dokumentacji w postaci elektronicznej, gdzie będę omawiał rozporządzenie dotyczące zasad prowadzenia dokumentacji medycznej. To będzie takie szkolenie składające się z trzech półtoragodzinnych sesji, gdzie omówimy dokładnie zasady prowadzenia dokumentacji, omówimy sobie zasady digitalizacji i wszystkich innych rzeczy, czyli całe rozporządzenie dotyczące elektronicznej dokumentacji, dotyczące dokumentacji prowadzonej w postaci elektronicznej. Zachęcam, można, drodzy Państwo, myślę, jeszcze się zapisać, jeszcze mamy miejsca. Myślę, że jest to bardzo ciekawe i ważne rozporządzenie. Jeśli ktoś chciałby, bardzo serdecznie zapraszam, mamy jeszcze miejsca. Ok, drodzy Państwo, myślę, że temat <laughs> jak na te małe informacje wyczerpałem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia, drodzy Państwo, na następnym spotkaniu. Leszek Zając, Akademia MediComp. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję, pozdrawiam.